A pamiętasz, Karolina, jak chcieliśmy pierwszy raz zrobić szkolenia dla urzędników i napisaliśmy taki projekt do ministerstwa?
Tak, pamiętam, pamiętam.
I nikt oni nie chcieli tych szkoleń.
Nie.
Dopiero
W ogóle nikt jakby nie myślał o tym, że powinny być takie szkolenia, które będą mówiły, jak w ogóle współpracować ze społecznością romską i w ogóle kim są, wiesz, Romowie.
ja bardzo lubię w tych szkoleniach, gdy w końcu już udało się je organizować dzięki naszym różnym partnerom, to bardzo lubiłem zawsze na tych szkoleniach, jak uczestnicy na początku podchodzą do tego tematu, tak trochę lekceważąco, prawda?
Mhm. Tak.
Też miałaś takie odczucie?
Tak, jak najbardziej. Tym, wiesz, może lekceważąco to jedno słowo, ale z drugiej strony, że nikt nie traktował społeczności romskiej na poważnie. Ale wiesz, co było najdziwniejsze? Bo wiesz, ja to traktowałam jako takie doświadczenie trochę, że przyjdą Romowie, dwie osoby i będą nas uczyć o Romach.
Tak, to prawda, ja też miałem takie odczucia, ale wiesz, po tylu latach, bo już robimy te szkolenia ponad 10 lat tak naprawdę, więc zauważam, że one są naprawdę niezbędne, jak one zmieniają postawy naszych uczestników w stosunku do osób ze społeczności romskiej.
Tak. Mhm.
Jak ta wiedza jest znikoma na temat naszej historii, na temat naszej tradycji, na temat naszej kultury, jak gdy dostają te osoby te wszystkie informacje, które my im prezentujemy, jak zmienia się postrzeganie przez nich osób ze społeczności romskiej.
Zobacz, w ogóle te nasze szkolenia to jest taki, że tak powiem, etap taki, wiesz, dział analizy. Zobacz, od czego my zaczynamy w ogóle, tak? Przedstawiamy najpierw, wiesz, siebie, co my robimy. Myślę, że to już na tym, wiesz, samym momencie ludzie wchodzą w delikatną pułapkę, bo nie do końca, wiesz, wierzą, że my jesteśmy Romami, a my mówimy, że jesteśmy tradycyjnymi Romami, wiesz, z grupy takiej i takiej. To jest jedna kwestia. A druga kwestia, zobacz, kiedy zaczynamy od stereotypów. I pamiętasz ten moment, kiedy właśnie poruszamy stereotypy, co myśli większość o społeczności romskiej? I leci ciurkiem, wiesz, i mówi się, jakie są takie te stereotypy, wiesz, najmocniejsze, mimo że pamiętamy, czym jest stereotyp. Zobacz później w drugą stronę, jak Romowie mogą postrzegać większość i tutaj następuje zastanowienie, bo trudno jest mówić, wiesz, o sobie, tak, lub o tym, z jakim stereotypem możemy się zderzyć. Jak może o nas ktoś pomyśleć.
Tak, to jest bardzo ważne to, że te osoby dostają tą wiedzę na temat naszej społeczności, ale też naszej trudnej historii. Bo tak naprawdę ta sytuacja, czy to związana z edukacją, czy to związana z dyskryminacją, ona bierze się z historii naszej bardzo trudnej, trudnej historii.
Mhm. No tak.
Też pamiętasz, no często padają na naszych szkoleniach takie pytania na temat, czemu wy nie szanujecie prawo, prawda?
Tak.
I to, co ja zawsze mówię, że to i zagłada Romów, Samudaripen, Holokaust romski, to wszystko było prawo.
Mhm.
Sterylizacja romskich kobiet, to wszystko było prawo. No i jak wtedy osoby, Romowie,
Niewolnictwo. Pamiętasz, kiedy mówimy w ogóle, że Romowie na przykład w Rumunii do XX wieku byli niewolnikami, ludzie robią po prostu oczy. Jak to?
wiesz, to też jest szok, jak do lat 60. Romów nie można było chować na jednych cmentarzach w Szwecji razem ze Szwedami.
Mhm.
To wszystko pokazuje, jak trudną historię mieliśmy my jako naród.
Jedna z ważniejszych też osób, tak, Miranda Wolusranda, która doznała dosłownie dyskryminacji, wiesz, na lotnisku. I mamy XXI wiek. Szereg jest takich incydentów, a po prostu ludzie jakby nie wierzą w to, że Romowie są, wiesz, wciąż źle odbierani i postrzegani.
Tak, to było straszne, wiesz. Ja akurat widziałem się z Mirandą na tej konferencji, bo wspólnie na nią lecieliśmy, tylko innymi samolotami, dowiedziałem się o tej sytuacji.
Mhm.
No i wiesz, to jest kobieta, która jest wykształcona, która zajmuje wysokie stanowiska w różnych instytucjach, czy to w Radzie Europy, czy przy rządzie Finlandii.
No właśnie. Mhm. Mhm.
No i też dotknęła ją tak duża dyskryminacja na lotnisku we Francji, więc zobacz, jak musi to być dotkliwe dla Romów, którzy nie mają takiej pozycji jak ona.
Dokładnie.
Tak naprawdę dotyczy to wszystkich Romów, że wrzuca się całe nasze społeczeństwo do jednego worka i każdy z nas jest narażony na dyskryminację. To jest duży, duży kłopot.